A tym razem znaleźliśmy się na bardzo ciekawej prezentacji popularnego samochodu, jakim jest Hyundai Kona. Hyundai Kona, którego już mieliśmy okazję testować w poprzedniej generacji. Teraz postanowili jednak pokazać nam nowy, nowy egzemplarz, który stoi także za mną w ciekawym kolorze, także zielonym, który dosyć przypomina, szczerze powiedziawszy, nawet Dacię.
Hyundai w pierwszej części również.
Investments
Hyundai want to be in the future.
Ja już do pierwszej informacji uzyskałem, mieliśmy już ciekawą prezentację na temat tego samochodu. Chodźcie także Wam pokażę, co faktycznie się pojawiło i co także się zmieniło, jeśli chodzi o najnowszą Konę w właśnie wersji elektrycznej, wersji spalinowej oraz wersji hybrydowej, bo naprawdę parę także jest ciekawych opcji też do wyboru. Pierwszy Hyundai to Hyundai Kona Hybrid, w którym mamy bardzo ładny, nowoczesny kolor zielony, który szczerze powiedziawszy jest nawet takim bardziej kolorem miętowym. Co się zmieniło? Zmieniło się dosyć sporo. Zobaczcie także na przód oraz na reflektory świetlne, które już jednak są dosyć mocno nowocześnie narysowane oraz są także nowoczesnym stylem. Jeden LED bar pociągnięty praktycznie od lewej do prawej strony. Światła, które są do jazdy tradycyjnej, no to mamy tutaj zlokalizowane na dole, są to światła matrycowe, więc to naprawdę fajny plus, że w Konie także w tym segmencie już się pojawiły także światła matrycowe. No i ten LED bar naprawdę fajnie i sympatycznie wygląda. I to właśnie jest ten nowy styl. Koła 17-calowe, 18-calowe, w tym przypadku 18 dla wersji hybrydowej oraz mamy parę ciekawych także wzorów, jeśli chodzi o wersję N-Line, więc tutaj nawet się to pojawiło. Kona jest także delikatnie większa od swojego poprzednika o parę także dziesiątych centymetrów, bo ma być także delikatnie lepszym uzupełnieniem luki pomiędzy Bayonem a także Hyundaiem Tucsonem. Widać tutaj podobieństwo między Hyundaiem Tucsonem, bo po prostu zobaczcie także na te linie, na te przetłoczenia, które tutaj są. Co do środka, no to w środku mamy dosyć sporą tradycję, jeśli chodzi o Hyundai'a. Bardzo ładne, nowoczesne plastiki, ale wnętrze się zmieniło dosyć sporo. Zobaczcie, jak mamy tutaj dużo także nowości. Jeden cały ekran praktycznie pociągnięty, to są dwa dokładnie ekrany, ale pociągnięte w jednej formie takiego zakrzywionego elementu, który ma także po prostu być jako jeden taka całość. Przestrzeni w bagażniku też oczywiście nie zabraknie. Tutaj naprawdę spora wielkość tego bagażnika, możliwość także położenia tylnej kanapie w nowoczesnej formie 60-40 to już było, teraz jest jednak 40-20-40. No i mamy parę ciekawych, także podłoga jest Jeśli chodzi o ten samochód, podwójna, więc mamy także tutaj możliwość pochowania jeszcze elementów także pod spodem. No i kolejna wersja oczywiście Kony hybrydowej, bo jednak ta będzie najbardziej popularna i najbardziej także jest oczywiście położony nacisk na ją sprzedaż. Więc mamy tu naprawdę też ciekawy kolor, troszeczkę inaczej zrobioną stylizację, ale naprawdę nowy Hyundai Kona może się podobać, bo jest zrobiony nowocześnie, ale z gustem oraz także dosyć ma parę ciekawych obłości z przodu, ale nie zapomniano właśnie o tych liniach charakterystycznych dla Hyundai'a. Idę Wam pokazać troszeczkę szybciej tył, bo tył także się bardzo mocno zmienił. Zobaczcie, jak ten samochód jest teraz taki garbaty. Pojawił się także taki LED bar ciągnący się od lewej do prawej. To jest właśnie też ta linia Horizon oraz światła praktycznie identyczne, takie jak z przodu. Mamy także właśnie dolnej części także błotników. Co ciekawe, nadal Hyundai stosuje kierunkowskaz na dole, za co oczywiście ja tego szczerze powiedziawszy niezbytnie lubię, ale jest jak jest. Ładne, nowoczesne logo oraz po prostu szerokość tego samochodu się także zwiększyła, długość, więc naprawdę jest tutaj co pokazać. No i wisienka, jeśli chodzi o Hyundai'a, czyli Hyundai Kona N-Line. Oczywiście producent nie twierdzi, że nie wystąpi także samochód w wersji N, ale na ten moment wyłącznie samochód będzie dostępny w pakiecie usportowionym, czyli w wersji N-Line. I szczerze powiedziawszy, właśnie ta wersja najbardziej mi przypada do gustu. Czerwony kolor, ogólnie cała paleta kolorystyczna jest naprawdę dosyć duża, ale zobaczcie na tą piękną 18-calową felgę, te przetłoczenia, te większe także dolne dokładki. Jakoś to wszystko robi lepszą robotę. Czarne lusterka, to wszystko po prostu ma jakiś taki ten, ale najlepszy jest także przedni zderzak, który jednak różni się od innych egzemplarzy, bo jest taki fajny, przyjemnie agresywny. Więcej zmian praktycznie nie ma co zauważyć. To jest oczywiście bardzo prosto usportowiony samochód, ale szczerze powiedziawszy, N-Line wygląda w tym momencie jednak najlepiej i co najfajniejsze w tym samochodzie, to zobaczcie na to. Tak, końcówki układu wydechowego, które są w tym samochodzie widoczne, tak jak na przykład były w i30 N-Line, także tutaj się pojawiły i uważam, że najprawdopodobniej także będą wydawać z siebie dosyć przyjemny dźwięk. No i taki delikatny także na dole spoiler w formie takich użebrowań, więc Kona nowa naprawdę ciekawie się prezentuje. Chodźcie, zobaczymy sobie dokładniej wnętrze w tym jasnym egzemplarzu, bo wnętrza także w Konie możecie sobie wybrać trzy. Możecie wybrać czarne, możecie wybrać sobie białe oraz także na przykład zielone. Jeśli chodzi o materiały, to widać jest naprawdę całkiem, całkiem przyjemnie. Naprawdę tutaj widać jest duży postęp względem poprzednika. Pojawiła się półeczka, pojawiły się tutaj miejsca na kubeczki, pojawiła się tutaj ładowarka indukcyjna oraz dosyć dużo portów USB-C i to naprawdę jest bardzo fajny plus. Tradycyjny układ klimatyzacji, jeśli chodzi o ten samochód, to jest naprawdę bardzo fajny element. No i to, co mi się podoba, to także troszeczkę pozostawienie tych przycisków w tradycyjnej formie.
Nowoczesna kierownica, no nie powiedziałbym, chyba taki w miarę nowoczesny projekt, ale jakoś tak szczerze powiedziawszy nie przypada jakoś mi super do gustu, ale jest naprawdę dobrze wyprofilowana, posiada łopatki do zmiany rekuperacji, jeśli chodzi o tryb hybrydowy oraz oczywiście tryb elektryczny. Nowy wybierak biegów pojawił się także tutaj, Shift by Wire, to jest dla wersji także hybrydowej, jak i wersji z napędem elektrycznym, która już niedługo zadebiutuje. No i takie parę ciekawych rzeczy, ale naprawdę tu we wnętrzu można poczuć się bardzo komfortowo i także jest naprawdę przyjemnie cicho. Macie elektryczne fotele sterowane oraz pojawił się także szklany dach, który oczywiście można sobie tutaj także otworzyć. Bardzo ładnie, nowocześnie to jest wszystko porobione, więc myślę, że tu będzie naprawdę nowocześnie, ciekawie oraz także tak jak w Hyundaiu lubimy, czyli ergonomicznie. Fotele też posiadają funkcję relaksacyjną znaną nam na przykład z Hyundai'a Ioniqa 5 czy Ioniqa 6. Praktycznie za pomocą jednego przycisku możecie sobie fotel odsunąć i także ustawić w trybie relaksacyjnym, oczywiście wtedy, kiedy jest odpowiednia ilość miejsca z tyłu. Z miejscem z tyłu także raczej nie będzie problemu. Już widzę na sam początek, że także miejsca są podgrzewane, izofiksy także są na miejscu, jest także sporo miejsca. Także tunel się pojawił na środku, co jest dosyć ciekawe, ale myślę, że z miejscem nie będzie raczej tutaj kompletnie problemu. No i tak właśnie faktycznie jest. Miejsce na stopy jest naprawdę dużo, miejsca także na nogi jest także bardzo dużo. No i nad głową nie ma kompletnie co narzekać, więc tutaj naprawdę jest tak dosyć przyjemnie, komfortowo, nawet łącznie także mamy tutaj podłokietniczek. No i chodźmy, zobaczmy sobie silnika. Gama silnikowa została minimalnie, szczerze powiedziawszy, odświeżona, jeśli chodzi o Hyundai'a Konę. Czekajcie, muszę tylko znaleźć. Opa! I tutaj pod maską znajduje się 1.6 turbo. Mamy dwa silniki benzynowe, 1.0 TGDI, który jest oczywiście tam w okolicach 120 koni oraz 1.6 turbo, czyli 198 koni. I to będzie bardzo fajna jednostka, która będzie dosyć dobrze napędzać ten samochód. I także możecie sobie wybrać ten samochód z napędem HTRAC, czyli z napędem 4x4 oraz macie możliwość dobrania sobie skrzyni manualnej lub także siedmiobiegowego dwusprzęgłowego automatu DCT, który jest tutaj faktycznie zastosowany. No, więc to powinno na pewno Wam wystarczyć, a gdyby Wam nie wystarczyło, macie także jeszcze oczywiście układ hybrydowy, który jest także sprzęgnięty z sześciobiegową skrzynią dwusprzęgłową, więc to będzie naprawdę już fajny, oszczędny także samochód o okolicach mocy 140 koni. No i tak oto możemy pożegnać się w tym materiale, bo ja Hyundai Kona poznałem właśnie na premierze i szczerze uważam, naprawdę będzie ciekawym samochodem na rynku, właśnie takich ciekawych B Crossoverów, bo ten samochód jednak urósł, pokazał, że jest w stanie zaoferować jeszcze więcej, więc myślę, że naprawdę będzie to ciekawa oferta właśnie jeśli chodzi o Hyundai'a. Samochód możecie już sobie praktycznie zamawiać do dealerów, on już praktycznie właśnie w tym momencie dojeżdża i cena jest także w miarę sensowna, bo okolice 110 tysięcy złotych także musicie przygotować za właśnie bardzo podobny egzemplarz Kony właśnie na rynku polskim. Ja serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Oczywiście samochód dostaniemy także do testów od Hyundai Motor Poland i wtedy przyjrzymy się w nim już wtedy, jak jeździ, jak się sprawdza, już w tradycyjnym naszym teście. A ja serdecznie dziękuję za obejrzenie także tej krótkiej oto prezentacji. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej!